Pięknie. Taka ładna czapka była.
No se kupię drugą. Ta będzie do pracy. Patrz w ogóle na to. Upgrade'owałem kabel do tego.
I się zwari. Aha.
Bo się przeciął. Patrz.
Aha, sam się przeciął?
No.
Tak?
No. Ostatnio.
A nie kopał cię przypadkiem, jak się przecinał?
Nie.
Nie?
Elektryka prąd nie tyka.
Depresję ma i się tni.
To tak, nie? Tutaj to ciachnę.
Tak, no bo to i tak jest niepotrzebne już.
Ale zadyma.
Nie? Pa, wypuścili go.
Aha.
No warunkowy.
Chciałem sobie auto podnieść.
Auto mi rozbierają, nie wiem, o co chodzi.
Olmet.
O, będzie ja.
Koniec przygody.
Laweta już zamówiona.
Chciałem wam wszystkich poinformować, że to jest ostatni odcinek. To jest rozbieranie auto na Olmet. Coś jest.
Może jeden jeszcze odcinek i...
A, jeden.
No tutaj przy tych mocowaniach to jest kawał konkretnej blachy.
Jak palimy laminaty.
O. A to będzie krótki odcinek.
Co?
No tutaj jest kawał blachy.
Dziura. Dziurka.
Tu są trzy blachy.
Co masz fajnego? Co?
Mocowania rurek.
Jaki chrułek?
Wody.
Wody? Takie ładne.
To tutaj mi się przy ostatnim przejściu przekręciło, więc to wyłączyłem.
A czemu nie na trututkach?
No, tak nie może być.
Trututki są w modzie. Kurde. To do domu, do centralnego.
No. Tylko tutaj widzisz, ostatniego tego nie zebrało.
Nie, wyszykuj się.
To sobie to przyszlifuję.
Pięknie. Pięknie.
Jestem z ciebie dumny.
Jest na styk.
Normalnie malarz, artysta, rzeźbiarz. Wszędzie części z projektu. Wszędzie. Wszędzie. To jest regał zapasowy. Wszystko tu jest. Wszystko.
No, trochę ten.
Tylko. A tu szykujemy, bo tak naprawdę to ja nie będę jeździł tym autem, tylko Fred Flintstone. On przyzwyczajony jest do dreptania piętą i hamowania piętą. To żeśmy przystosowali auto. Na paliwie zaoszczędzimy. Pierwsza polska hybryda do driftu to będzie napędzana piętą. Nie?
No. Co to za maszyny, żeby trzeba było po nich poprawiać.
No, co to za operator?
No, co za projektant w ogóle.
No. Co to ma być? Zresztą nie napędza nie wiadomo ile punktów, nie? Robimy hydraulikę do domu. Tam jest hydraulika. Centralne ogrzewanie z płaszczem wodnym.
Tak będzie.
Pan hydraulik. Co robimy? Układ wodny prowadzimy do tyłu. Jakby się ktoś zastanawiał, co robimy. Wodę robimy. Tu sobie idzie rura, tu. Tu sobie będzie szła. I tu sobie będzie wychodziło. Tu i z tyłu. Do elektrycznej pompy wody nowej. Takiej fajnej. Tu i do tyłu. Taki wydech. To jest wydech nowy. Będziemy strzelać jak z dubeltówki. No. Tu będą szły do góry. Tu. Tu, tu, tu. I tu będzie chłodnica. I tyle z mojej strony. Teraz proszę pilnować tego pana, a ja idę pracować. Znaczy udawać, że pracuję. Ja synek, a tam mi odpowietrznik zamontuj.
Ja.
No, dzięki. Bajo.
Dzień dobry.
Dobry.
I chuj. I znowu najlepsze ujęcie niż drugiego planu będziesz. No.
On się nadaje na takie te przejścia, nie?
Tak by trzeba drugiego ochotnika.
Panie Mateuszu, pan powie, co pan robi. Bo ja jestem na praktykach u pana Bartłomieja. Ja tutaj przyszedłem się nauczyć. Reprezentuję gliwicką samochodówkę i teraz będę patrzył, co pan Mateusz robi.
Mhm.
Nie wiem, czy wiecie? Nie wiem, czy wiecie, ale pan Mateusz polował na kangury.
Johnny Johnny.
Kontroluję cały czas. A co robisz?
Monotematyczne.
Kręcę. Kręcę, kręcę. Dwa palce w Bożence.
No to jest taki wirus nas tutejszy, koronawirus portowej.
On nie ma uprawnień na kręcenie.
Przychodzi i przeszkadza.
Hejtuje, przychodzi, hejtuje i spierdala. Słuchaj. Bartek, pokaż na jego dokumenty, na tego pracownika, czy ma uprawnienie na dokręcanie.
Co tam, panie?
Rozkręcamy to, co skręcaliśmy.
Co rozkręcamy? No, słuszna uwaga.
Nie chcę to wszystko zdemontować, bo to na razie tutaj nie jest potrzebne do szczęścia. A tylko się wszystko brudzi. A i tak jak jeszcze te wzmocnienia tutaj mają być zrobione, to wolę wszystko zdemontować, wyciągnąć. A potem jeszcze baranek, nie? Tutaj jakieś rzeczy, więc to się wszystko ubrudzi.
Te.
A to już jest wszystko spasowane.
Pan po rolki przyjechał.
Więc luz.
A to są właśnie rury. Przodu do tyłu.
Musi być równiutko.
Teraz przymierzenie, czy tutaj wyjdzie dobry kąt, żeby się wpasować w to pochylenie. Nie wiem, czy tutaj nie będzie trzeba jeszcze trochę przyciąć, bo tu musi być łącznik silikonowy, żeby drgania się nie przenosiło za bardzo z budy na dalszą resztę układu, bo mogą potem te rury pękać. A na razie te smarki to są tylko takie wstępne punkty. Lepiej spawać nie umiem. Znaczy nierdzewki, a czarną też wcale nie lepiej. Nie wiem. Kiedyś się naumiem. Tutaj jeszcze zaraz przytnę łączniki silikonowe i będę przymierzał dalszą część. Chyba taka połówka z tego będzie dobra. Trzeba było zrobić szybkie cięcie na przycięcie. I teraz zobaczymy, czy no, jeszcze druga i chyba będzie dobrze. Więc jakoś tak. O. Zaraz będę dopasowywał te proste elementy, które idą w górę. A tutaj mocowania takie wyfrezowałem. Po bloku będą szły. O, tutaj jest ta rurka. Będzie sobie iść elegancko po bloku. Cyk. A teraz tego nie dokręcę, bo nie mam trzeciej ręki, żeby użyć imbusa. Ale tutaj widać, idzie po bloku, za bagnetem. Cyk, tu, a ten wysprzęglik na razie sobie tak wisi. To wszystko będzie poukładane inaczej. Tutaj łączenie silikonowe, żeby eliminować, wiadomo, poruszanie się, o kurde, silnika i wszystkiego. Będzie łącznik silikonowy.
O, i tam widać też jest łącznik taki do tłumienia drgań. I tamta rura będzie szła sobie górą, omijając wspomę i będzie się łączyła tutaj z tym łącznikiem. A tutaj jeszcze już zaznaczyłem sobie kreski, żeby tu przyciąć. Tutaj jest przespawana rurka, wejście do bloku i powinno działać. Zobaczymy. Wszystko się okaże. Wygląda to trochę jak instalacja do ogrzewania. No w sumie będzie ogrzewać, ale bagażnik. Mocowanko wycięte. Dziura tutaj chyba elegancko nawiercona. Się okaże. No i tak. Cyk. Jakoś tak. O, tutaj jeszcze dwie takie śrubki. Zostawię je. O, powiedzmy. Tutaj nie dotyka. No. Jeszcze z drugiej. Tak wszystko na styk. Po krótkiej zabawie i dopasowywaniu. O, jakoś mega mało miejsca. Bardzo ciasno.
Koło kratki. Na szczęście to jest strona zimna. Jest tak blisko. No ale i tak jak będzie jeszcze firewall, to potem z demontażem może być problem. Aczkolwiek starałem się to tak podobierać wszystkie długości, żeby dało się to wyciągać w razie W. Firewall będzie gdzieś tu, jak tutaj jest, tak jak ta dziura jest może. Coś takiego. Ewentualnie troszeczkę tu. Ale to się tutaj najwyżej zrobi jakiś tunel. Teraz z tą rurką muszę pokombinować. No, najwyższa pora. I do spania, bo czasem trzeba spać.